Na drodze zdarzają się kierowcy, którzy prowadzą po alkoholu. Co myślisz o, o takich ludziach właśnie i jakbyś ich przekonała do tego, żeby tego nie robili?
Nie no, prowadzenie mm, po alkoholu jest totalnie idiotyczną rzeczą, absolutnie zabronioną i, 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 i naganną. Uważam, że wszyscy, którzy to robią, powinni przestać to robić, ponieważ sprawiają niebezpieczeństwo właściwie dla siebie również, ale przede wszystkim też dla innych, bo jeżeli ktoś jest niemądry, można powiedzieć głupi i, i sam siebie naraża na, na niebezpieczeństwo czy utratę zdrowia, bądź też życia, no to niech tego nie, nie, nie serwuje innym po prostu. Bądźmy mądrzy, prowadźmy w mądry sposób, bądźmy odpowiedzialni na drodze. E, tak powinno być i kulturalni, bo, bo to też jest bardzo ważne, kultura jazdy na drodze. Pamiętajmy też o innych, którzy są wokół nas i, e, i czasami bądźmy dla nich życzliwi, przepuśćmy. E, także myślę, tak, tak to podsumujmy.